Zawał serca co roku dotyka około 70 tysięcy osób w Polsce. Każdy taki przypadek to ludzka tragedia, gdyż statystyki są bezlitosne. Co trzecia osoba z zawałem umiera, zanim dotrze do szpitala. Skąd takie przerażające żniwo? Drodzy Państwo, w dużej mierze z opóźnionej reakcji. Wielu chorych bagatelizuje pierwsze objawy i próbuje je przeczekać, a to dosłownie i w przenośni gwóźdź do trumny. Przygotowałem dla Państwa listę najczęściej powtarzanych mitów na temat zawału. Tych skrajnie niebezpiecznych dla życia, które omówione zostaną na początku, i kilka mitów, w które wierzyć po prostu nie warto, przez które niepotrzebnie tracimy radość życia. Sprawdźmy najpopularniejsze mity na temat zawału. Pierwszy mit dotyczy przekonania, że zawał serca można zatrzymać, przykładając widelec pod nos, a powyżej wargę górną. Drodzy Państwo, kilka lat temu pojawił się w internecie film, który zdobył dużą popularność, w którym autor przekonywał, że tą metodą można skutecznie wyleczyć zawał w 5 minut. Otóż przykładanie widelca w dowolne miejsce na naszym ciele nie jest skuteczną metodą leczenia zawału. Moja rada jest taka: nie wierz człowiekowi, który myli EKG z zestawem obiadowym. Widelec jest świetny do spaghetti, ale zawału nie wyleczy. Na ten mit szkoda więcej czasu. Mit numer 2 także powstał w odmętach internetu. Głosi on, że podczas zawału serca trzeba energicznie kaszleć, żeby się uratować. To jest także bardzo popularny mit internetowy, który może bardziej zaszkodzić niż pomóc. Pamiętajmy, że intensywny kaszel stanowi dodatkowy wysiłek dla organizmu i zwiększa zapotrzebowanie serca na tlen, co niestety w trakcie zawału jest wręcz niewskazane, a nawet zabójcze. Natomiast kolejny mit brzmi tak. Kieliszek mocnego alkoholu pomoże opanować zawał. Drodzy Państwo, ten mit z kolei wywodzi się z przekonania, że alkohol rozszerza naczynia krwionośne i uspokaja. Jednak w sytuacji zawału serca picie alkoholu nie przynosi korzyści, a wręcz może zaszkodzić. Otóż spożycie mocnego alkoholu, drodzy widzowie, nie udrażnia zatkanych tętnic wieńcowych i nie powstrzymuje obumierania mięśnia sercowego. Wręcz przeciwnie, alkohol w początkowej fazie przyspiesza akcję serca i podnosi ciśnienie i tym samym obciąża układ krążenia. Natomiast kolejny mit brzmi następująco. Picie kawy wywołuje zawał serca. Otóż kawa bywa obwiniana o różne problemy sercowe, dlatego że kofeina przyspiesza tętno i może podnosić ciśnienie tętnicze krwi. Wiele osób sądzi, że aby uniknąć zawału, należy odstawić kawę. Nie znajduje to jednak potwierdzenia w badaniach naukowych. Przeciwnie, coraz więcej danych naukowych wskazuje, że umiarkowane spożycie kawy nie zwiększa ryzyka zawału serca, a może mieć nawet efekt ochronny. A w odnośniku na dole tego filmu znajduje się pełna wersja tego odcinka. Kliknij, bo warto go wysłuchać.